Hej! Wkraczając do I T, pamiętaj, Twoja wartość to więcej niż kod. Umiejętności techniczne są ważne, ale Twoja prawdziwa siła leży w połączeniu ich z Twoimi unikalnymi kompetencjami, empatią, komunikacją, kreatywnością. To one sprawiają, że technologia, a zwłaszcza sztuczna inteligencja, staje się bardziej ludzka, etyczna i odpowiada na realne potrzeby. Świat A I potrzebuje różnorodnych perspektyw, w tym Twojej, aby tworzyć rozwiązania służące wszystkim. W ZroZoom A I głęboko wierzymy, że właśnie ta synergia technologii i unikalnych ludzkich talentów jest kluczem do budowania lepszej przyszłości ze sztuczną inteligencją. Twój głos, Twoje doświadczenia i Twoje umiejętności są tu nie tylko mile widziane, są niezbędne. Wnoś całą siebie i pomóż nam kształtować A I z ludzką twarzą. Czekamy na Ciebie.